Odbierzmy sobie dziś nagrody za sezon. Mam w końcu poziom 40. Paczka 5 piłkarzy 83+. Tomori. No i paczka dwóch piłkarzy 85+. Tym Rogersem nie pogram. Tomori do klubu. No i zaczynamy. Paczka dwóch piłkarzy 78+. Lewa obrończyni z Hiszpanii. Manchester City. Na pewno lepsza od Greenwooda. Znaczy od Greenwood. I jest lepsza, bo ma 73 pace'a. I Diogo Dalot. No spoko. Paczka dwóch piłkarzy 80+. Napastnik. USA, NWSL. Jakaś piłkarka, tylko chuj wie jaka. Na pewno powolna. Jak oczekiwanie na walkout. Hachimendi. Paczka z piłkarzem 85+. Jest walkout, tylko pojedynczy. Prawy pomocnik z Francji. Ech. Olise. To wykupił Police. Absolutnie niegrywalny prawoskrzydłowy. Jako napastnik jeszcze ok. A jeszcze bardziej jako SPO. Paczka 5 piłkarzy 83+. Prawy pomocnik Francji. Okej. Tutaj jest Diaby. Tylko szkoda, że Max 84 tu jest. Reszta to Bauman, Di Lorenzo, White, Ken. No, wszyscy za 1000 monet. Diaby też za 1000. No nic. Paczka dwóch piłkarzy 85+. Czy było warto? Lewo skrzydłowy Francji. Nie było warto. Dwie 8 piątki. W dodatku lewo skrzydłowy ze strzelaniem 74. No, chociaż no, Nico Williams ma 76. A obok niej jeszcze Freigang. Lewy obrońca? No, 1,56 m na lewej obronie. Niezbyt dobrze to wygląda.
No i w dodatku atakujący boczny obrońca. No i Freigang. Ta też do niczego mi się nie przyda. No, nie warto było. Rogers ma 86. No nic. Otwórzmy na koniec jeszcze taką paczkę za 6750 monet. Oczywiście za monety. No, lewa pomocniczka. Znowu? A nie, tym razem Malard. To już wolałem tą lewą pomocniczkę z Chelsea. Dla niej cena 85 by się zwróciło. Jeszcze Mochica. Orsnes. Aha. Mam cały magazyn. Dobra. No i jeden z trzech. Na wypożyczenie. Bayer, Zigotti i Kamiński. To wezmę Bayera. Niezły z niego Bayerant. Otwórzmy sobie te paczki. Na początek paczka za 10 tysięcy monet. Oczywiście za monety. Co tutaj jest? O, Benzema 8-5. Fajnie. I Nacho Fernandez. No oczywiście biorę Karima Benzema. No, 4000, no nie zwróciło się. Ale mogę mieć jakiś syf za 700 monet. No i zobaczmy paczkę za 20 tysięcy monet. Jest walkout. Prawo skrzydłowa z Francji. Czy to jest Diani? To jest Diani, 88. Chociaż to pojedynczy walkout, to bardzo dobrze. Paczka się zwróciła. Tylko jest Diani jeden problem. Ja nie mam dla niej składu. A poza nią Lorenz i Aspas. O, jest z tego samego klubu. Okej. Jeszcze Heros na wypożyczenie, którym raczej nie będę grał. Thriller, Vialli, Rosicki. 4 na 3, Vialli, 3 na 4. No to rudy wylew. A co do Diani? 60 tysięcy. Diani, potrzebujemy cię w naszym składzie. Czego nie można powiedzieć o Aspasie, który wyleciał po raz 2137 z tej jebanej paczek. Na samo zakończenie paczkę dwóch piłkarzy 83+. Czy będzie lepiej niż było? Nie, bo to jest napastnik z Anglii. Czyli beznadziejny traf. Bo to jest Oli Watkins.
Może i ma mało tempa, za to ma 3 gwiazdki sztuczek i 83 strzelania. To czyni go najbardziej niegrywalnym napastnikiem ocenionym na 84. A obok niego Cucurella. I tą oto paczką, w której wyszło dwóch piłkarzy 84, zakończę ten odcinek.